Witajcie, moi drodzy, w kolejnym filmie. Jak wiadomo, obecnie Polską rządzi koalicja, która składa się z czterech partii o bardzo różnych poglądach. Mimo to zrobili wszystko, by PiS nie doszedł po raz kolejny do władzy. Choć póki co koalicja wciąż trwa, to często wykorzystuje różnice między partiami, by usprawiedliwiać niedowożenie obietnic wyborczych. W minionym roku mogliśmy też oglądać tarcia pomiędzy koalicjantami. Jednak chyba najbardziej nieoczekiwanym krytykiem z wnętrza koalicji okazał się doświadczony poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego, a zarazem marszałek senior, który kilkukrotnie wypowiedział się, jakby tak naprawdę był w opozycji. W tym odcinku przygotowaliśmy dla Was jego najciekawsze słowa krytyki, przestrogi oraz zapewnienia, że nie we wszystkim będzie przytakiwać Donaldowi Tuskowi. Chodzi oczywiście o Marka Sawickiego. W minionym roku było o nim szczególnie głośno, gdy pewnego dnia wszedł na mównicę sejmową i w zasadzie zaatakował rząd oraz ministerstwa, gdzie P S L ma swoich przedstawicieli.
Panie pośle, panie marszałku, panie ministrze, a przede wszystkim bliski kolego.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Eksperci polscy i międzynarodowi określają, że Polska obok Niemiec w Europie ma największy potencjał biosubstratu do produkcji biometanu, do biogazu wykorzystywanego na cele energetyczne, na cele pro, produkcji prądu elektrycznego i ciepła. Ten potencjał określany jest tylko z, na podstawie produktów ubocznych i odpadowych z rolnictwa na poziomie ośmiu miliardów metrów sześciennych sześcianu, sześciennych metanu. Jeśli doliczymy do tego biomasę komunalną, jeśli doliczymy do tego biomasę odpadową kuchenną, szeroko rozumianą, restauracyjną z przetwórstwa rolno-spożywczego, to mamy kolejne osiem miliardów metrów sześciennych czystego biometanu. To jest tyle, dwanaście szesnaście miliardów to jest tyle, ile w szczycie importowaliśmy gazu kiedyś z Rosji.
Poseł Sawicki chyba poczuł się już zmęczony tym, że nic nie ruszyło się w tej dziedzinie, w której widzi ogromny potencjał, który marnowany jest przez osoby decyzyjne.
I ciągle nie mogę zrozumieć, dlaczego w polskim rządzie i poprzednim, i tym nie ma zainteresowania, wsparcia rozwojem biogazowni rolniczych. Małe biogazownie rolnicze nie wymagają pozwolenia na budowę, nie wymagają uzgodnień środowiskowych, można je budować z dnia na dzień. Zbudowanie czternastu tysięcy, bo tyle gospodarstw rolnych produkuje dziewięćdziesiąt pięć procent produkcji zwierzęcej w Polsce, zbudowanie czternastu tysięcy biogazowni rolniczych to jest okres trzech, maksymalnie pięciu lat, to jest możliwa do uzyskania moc energetyczna Roczna na poziomie czterdziestu dwóch terawatogodzin, tyle samo ciepła na poziomie czterdziestu dwóch terawatogodzin. To jest więcej niż planowane trzy siłownie jądrowe, które będą za dwadzieścia lat. A te małe biogazownie rolnicze nie wymagają dzisiaj przebudowy systemu energetycz-, energetycznego, bo pracujące w systemie szczytowym, w godzinach szczytowego poboru energii, y, mogą być przyłączane do sieci niskiego i średniego napięcia.
Marek Sawicki zwrócił się też w zasadzie bezpośrednio do ministra rolnictwa z P S L, Czesława Siekierskiego, by wreszcie zrobił coś w temacie biogazowni.
Szczególnie zainteresowanie tym projektem powinno być w resorcie rolnictwa, bo zeroemisyjna żywność jest przyszłością. Jeśli my nie zrobimy tego w ciągu najbliższych trzech lat, to Polska, potęga eksportowa w zakresie produkcji rolniczej, będzie miała w każdym europejskim i światowym sklepie czarny, a nie zielony pasek. Dlatego wzywam mój rząd, wzywam moich ministrów do tego, żeby w końcu podjęli ten projekt na poważnie.
To nie był jednak ostatni raz, kiedy poseł P S L miał opozycyjne podejście do obecnej koalicji rządzącej. Podczas debaty nad raportem Najwyższej Izby Kontroli Marek Sawicki w swoim wystąpieniu zawarł dla nich przestrogę.
Jak bardzo ważny jest trójpodział władzy, to chcę przestrzec także dzisiejszą koalicję, moją koalicję rządzącą, że nadmierne wprowadzanie do struktur rządu parlamentarzystów, posłów, to jest jakieś elementarne naruszenie trójpodziału władzy i wydaje mi się, że warto rozważyć, czy poza ministrami konstytucyjnymi wiceministrowie jednak nie powinni być parlamentarzystami, żeby tych dwóch porządków, władzy ustawodawczej i władzy wykonawczej, ciągle nie mieszać. A z kadencji na kadencję ten poziom zmieszania, poziom mikstu rośnie. I dlatego warto byłoby, żeby te elementy na stałe również w przyszłości rozważyć.
Jednak trzeba przyznać, że tego dnia poseł Sawicki nie brał jeńców także ze strony PiS. Kiedy oni mu przeszkadzali, nie omieszkał powiedzieć im, co o nich myśli z mównicy sejmowej.
Drodzy panowie, ja mam taką prośbę. Siedzę od początku tej debaty i kiedy mówił poseł Szarama, z którym w wielu elementach się nie zgadzam, nawet nie pisnąłem. A ja jeszcze nie zacząłem mówić, a wy już zaczynacie komentować i przeszkadzać. To jest właśnie poziom kultury, deprawacji i niszczenia prawa. Są tu także goście i słuchają, w jakim stylu my tę debatę prowadzimy. Więc radziłbym, żebyście nieco przycichli.
Bo czasami cisza więcej mówi niż najlepsze słowa.
Marek Sawicki nie miał też dobrych wiadomości dla Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego podczas wywiadu radiowego z Robertem Mazurkiem. Podczas tej rozmowy zdradził, że jego kandydatem jest marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Jednak dopytywany przez dziennikarza wyznał, jak zagłosowałby w drugiej turze, gdyby miał do wyboru kandydata Koalicji Obywatelskiej.
Powiem panu szczerze, moim kandydatem jest Szymon Hołownia i w tej chwili tym się będę interesował i na tym skupiał.
Gdyby w drugiej turze był Rafał Trzaskowski, on nie ma pańskiego głosu. Pan to już zadeklarował, że nie będę głosował e, na człowieka, który oficjalnie wydaje zarządzenia o zdejmowaniu krzyży z instytucji publicznych.
I tu się nic nie zmienia.
Czyli w, gdyby w drugiej turze był przeciwko kandydatowi PiSu Rafał Trzaskowski, to Rafał Trzaskowski nie ma pańskiego głosu.
Jeszcze, jeszcze nie wiemy, kto będzie kandydował z PiSu.
Wiem, ale pytam tylko o Rafała Trzaskowskiego na razie.
Panie redaktorze, zgodnie z moją wcześniejszą deklaracją chcę jasno powiedzieć, że ja nie będę głosował na osoby, które tak drastycznie, światopoglądowo są po drugiej stronie niż ja. I chcę wyraźnie podkreślić, że w Polsce nie mamy tylko i wyłącznie czarnych i białych, tylko także jest ogromnie dużo szarości. W związku z tym spośród kandydatów można wybrać takiego, który będzie bardziej tolerancyjny, bardziej w tej, w tej, w tej odcieniu szarości, a nie koniecznie czarnego i białego.
A teraz
I to już wszystko w tym odcinku. Zgadzacie się z Markiem Sawickim? Czy to dobrze, że tak otwarcie krytykuje koalicjantów i kolegów partyjnych? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.